Jesteś kurwa chujowy.
Jaki...
Chuj w dupę, ręce pierdolony.
<laughs> Myślałem, że to do Shieldziaka mówi.
Znaczy też cię kocham.
Też tak myślałem, że to do mnie.
Myślałem, że to do...
Nie no, Shieldziaka... Nie, tak to bym zaczął mówić, skośne oki cwelu.
O. <laughs> Powiem tak, albo będziesz musiał grać w Fortnite, albo będziesz musiał wydawać na Fortnite.
Chyba granie jest lepszą opcją.
W sensie, no wiesz, wystarczy dziesięć razy dziennie zagrać jakąkolwiek moją mapę i będzie git, no nie?
No tak, albo dziesięć razy dziennie wydasz pięćdziesiąt złotych jak coś, albo numer karty go też podaj i będzie git.
O, no to...
<laughs> No super. To już ci podaję dwa jeden.
Jakby on miał...
trzy siedem.
trzy siedem, cztery dwa zero, sześć
<laughs> Dobra.
<laughs>
dziewięć, Niger, Ż...
Prawa kobiet, ha ha ha.
Ja.
Sobie ja sobie kurna to wyobrażam, no i nie? Jesteśmy na obozie. <laughs> Women.
Woman. Ale tak rano, bo koncentracyjny ma co, nie wiesz?
Na jakim obozie? A nie wiem, nie mogę się skoncentrować.
Ej, ogólnie, Seba, Seba, wyobraź to sobie.
No.
Jedziemy na obóz, jesteśmy na obozie, gramy w paintballa. Jakaś typiera schodzi, a my jeszcze oglądamy me mecz z górki. Ona takie do nas wchodzi, a my takie <laughs> Women.
A ja sobie to wyobrażam, jak ona powie: ej, ale nie możecie być razem, no. Jestem sama, jestem jako kobieta. No zajebiście, ale też nie masz prawa, żeby się odzywać na ten temat.
Ju!
Nie, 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 nie.
Ej, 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 stary.
Chlej, nie pierdol.
Chlej gorzałe, bo trzeźwieje.
Chlej nie pierdol. Ju- Czyli fajnie będzie na obozie, widzę.
<laughs> Chlej nie. Jakbym swojego wujka słyszał, kurwa, naprawdę. Mój wujek tak samo do mnie mówił. <laughs> Chlej nie pierdol. Poczek, mam zajebisty plan.
Co?
Będziemy chlać.
Ej, mam plan. Jaki? Kurwa sprytny.
Kurwa sprytny. Mam plan na biznes. Robimy kurwa alkohol, który nazywa się chlej nie pierdol.
I tam wchodzisz do sklepu, co dla pana? No poproszę, poproszę chlej nie pierdol generalnie.
Realnie.
Tak, i to kurwa będzie w trzech wersjach smakowych, kurwa. Chlej, nie pierdol. Z wujkiem, z tatą, z rodzinką.
<laughs>
No nie?
Co jak z wujkiem to o smaku wąsa?
Nie, wujkiem to o smaku wódki, z tatą to znaczy...
Piwo o smaku wódki, kurwa, ale
Znaczy nie, nie, nie.
To jest,
zajebisty smak.
Z tatą to...
to ma kurwa sens.
Z tatą... Z tatą, z tatą to jest wódka, z wujkiem piwo, a z rodzinką wino.
Z tatą to powinno być mleko bardziej. Wypierdalaj.
Mejamy!
Co to jest za, za kula jakaś, kurwa, ta analna?
Zbieraj to.
O, ja to biorę!
Ej, pamiętasz tego? A! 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 O!
Ja pierdolę.
Nie, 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 nie! Kurwa, kurwa!
Ale noob.
Kamy, kamy!
Kiemon, idę ci pomóc!
Kame, kame, kurwa.
Już za późno, kurwa.
O kurna!
Dałem radę.
A, dobra, przeżyłem.
O, fioletowy kruk.
O, dzięki, bo ja mam questa
Kolejny pierdol.
Chlej.
poluj na wrony. To są wrony, kurwa, nie kruki, co?
Jak to wrony?
No poluj na wrony, tak się quest nazywa.
Twoja stara ma pantalony.
To ta gra to jest pantalony, kurwa.
Seba, generalnie jeśli niedługo będziesz mnie widział na serwerze five City z whitelistą, to pamiętaj, że zakładam gang w nazwie G T S.
Srałem.
Gaciochy twojej starej.
<laughs> Ciuchy twoje stare, kurwa, co za łeb.
Tak jak będę tutaj, ej, a tak, tak między nami, co to znaczy G T S? Gaciochy twojej starej. <laughs> Kurwa, wyobrażam sobie już ten...
A no to, nie no to zajebiście, no nie, generalnie dzięki, że mi kurwa powiedziałeś, bo bym się kurwa nie domyślił.
Wyobrażam sobie ten dialog.
Ty, a tak, a tak właściwie to co oznacza skrót G T S? No gaciochy, gaciochy twojej starej. A.
A, no zajebiście.
A tak na serio?
Okej. A tak na serio? No tak. Ja pierdolę.
<laughs> No tak. Mój gang będzie się nazywał C W K S.
Zjeby?
Tak.
<laughs>
<laughs>
Ale weź kurwa.
O kurna!
A ty, ty... To pierdolu! Ale to pierdolu!
Dobra, lecimy.
<laughs>
Jak pierdolu i no raz.
I do rost.
Lecimy na World Trade Center, panowie.
Lecimy na wykrzywione.
World Trade Center, kurwa.
Ale...
Dobra, pozycja samolotu!
Ale nie istnieje, przecież...
No i...
Pozycja samolotu.
<laughs>
A, bo to z tej, z tego...
Skurwysyny się patrzą, auto prowadzi mu, a nie ziomek z podwórka.
Co to z...
Ej, no ale ja zostałem, no kurwa.
Ej, zgubiliśmy białego.
Kto prowadzi auto?
Shieldziak jest biały, a jestem nikt.
Ole mi... A ciężarówka jest żółta. Masz coś do Azjatów?
Generalnie ja nic nie mam. Nawet psa. Ale to tylko przez Azjatów.
Nie śmieję się, nie śmiej się.
<laughs> Dobra.
Nie śmiej, nie śmiej się. <laughs> Dobra.
Co jest z tym autem?
O kurwa, Marek!
Co jest z tą ciężarówką?
To zajebiście.
Czekaj, gdzie jest ten zjeb?
Tam jest ten zjeb.
Co jesteś kurwa zjeb? Ty śle... Kurwa, no dobra. Chciałem cię od śledziaka wezwać, ale przecież ty go nie znasz.
Śledziaka?
Tak zwany mali...
Pamiętaj.
malinowy nosek.
A to, to ty będziesz miał ksywkę chuj, bo, bo jesteś chujowy.
Kurwa, kto strzela? A ty masz kurwa krzywe, krzywe oki, bo masz krzywe oczy, kurwa.
<laughs>
No i widzisz. Nie no, on udaje.
Nie, <laughs> nie, on udaje.
Dobra, idziemy, idziemy.
Ja was widzę, nie?
Ja
O
A, <laughs>
pierdolę!
nie!
nie. Jakiś Łukasz mnie zabił. Lucky Man.
<laughs> On we mnie trafić nie mógł.
No nie. No kurwa, Wehrmacht.
Trafić we mnie nie mógł.
Dobra, strzelam do nich ze snajpy.
Kurwa, ej, uważaj, bo to bije tylko czterdzieści H P.
Kurwa, Wehrmacht.
Ale gówno, dobra, szukam lepszej broni, wait.
Strzelaj do nich! Bierz tą snajperkę swoją najlepszą. Na, na górze. Dobra, on udaje.
O, jest na górze. <laughs> Pa, nie widział, nie widział. On nie wie. Pa.
Napierdalaj z tego, to strzela jak M K.
Tak?
Tylko musisz cały czas naciskać. Ale najpierw musisz kurwa trafiać. Chyba przyjechałeś, bo tak potężnie kurwi z spoceńcem, że to jest hit.
Z poceńcem?
To.
Od kiedy ja się pocę?
Tak. <laughs>
A, no w sumie to wiele wyjaśnia.
Ale lajków dostałem.
Co? Bo robisz na nas content.
Shieldziak, Shieldziak wstawaj, zesrałeś się.
Wow, ktoś mnie lubi w internecie.
<laughs> Ja akurat czytało!
Shieldziak wstawaj.
Ej, kocham to, że akurat powiedziałem Shieldziak wstawaj, zesrałeś się i nas czytał dobry. No nie jakby M V P, kurwa.
Mnie naprawdę podoba mi się to, że powiedziałeś Shieldziak wstawaj, zesrałeś się, to się serio, serio zesrałem.
<laughs> Kurwa.
<laughs>
Seba, skąd ty bierzesz te teksty?
Z dupy.
Dawid, podczas wywiadu jesteś wulkanem energii. Skąd czerpiesz tą energię, powiedz nam?
Z dupy.
No jest rozjebany fotel, to co?
Ty się rozjebałeś, kurwa, na komendzie.
Ej, nigdy się nie rozjebałem na komendzie. Chyba że chodzi o Jaś.
Gold.
Aha!
A co powiedziałeś?
A, że nie wspieram konf- nie wspieram konfidentów, jak, e, jak on miał, Denis.
Denis Marciniak?
Jaki kurwa Denis?
No był kurwa, Denis Penis.
Penis! <laughs>
<laughs> Ja pierdolę.
Że jak na przykład jakiś Anglik powiedział do niego, że jest very confident, to mu najebał.
<laughs>
Kurwa, tego nie przewidziałem. Ta?
No tak.
To zajebiście.
Alien Killer sześć osiem. Kurwa, szkoda, że nie sześć dziewięć.
Szkoda, że nie...
<laughs> U F O porno.
Alien Nick sześć dziewięć, masz wymarzony nick, kurwa.
<laughs>
Nie, nie! Nie killer.
Niger Killer.
Nie, nie ma!
Ale kto pytał, że morduje Żydów?
Ej, wy...
<laughs> Ta cisza, ta cisza jakby.
No. <laughs> Ej, generalnie wyobraź sobie, kurwa.
No.
Kurwa.
Wyobrażam sobie.
Zapomniałem, co chciałem powiedzieć. Nie, cię.
Dobra, wyobraziłem sobie, no. Ja pierdolę, zajebiste.
<laughs>
<laughs> Nie wiem, naprawdę kurwa, ja już mam to wryte w banie.
O kurwa!
Jaki idiota, ja pierdolę.
Ja pierdolę.
O, ale zajebiste impulsy!
Też łapię. Łap.
Co one robią?
O kurwa.
Co jest, kurwa? Statek przyleciał!
<laughs>
A nie, to samochód.
Zbierałem masy, panowie. A, to nie zbieram masy.
Ej, to powinno być tak, że ten samochód spada i masz kurna reklamę.
Raid Shadow Legends.
Ale, no, ale chujowy dźwięk tych impulsów. Nie lubię ich.
Let's go!
Jaki jesteś kurwa przykrasem.
Tak jest!
Udało się! Taki...
E, typy tu są.
Leży! O M G! Clipped! Clipped, kurwa! Clipped!
three sixty no scope.
Co jest? Wilk umie pływać? Tak nagle?
Ma... Wilki umieją pływać.
Ale jak dwie gierki temu potrzebowałem wilka, żeby mi pływał, to nie pływał.
Bo kurwa z grubym na plecach się nie da.
A zamknij pizdę.
On nie jest gruby, tylko pulchny.
Lubię.
Właśnie, puszysty jestem, mam grube kości.
Nie no, żartuję, jest, jest kurwa głupią kurwą.
Kurwa jesteś, jesteś pusiasta, nie puszysty.
Ty jesteś pusia, zamknij pizdę.
Pusiasty. Ja jestem chujowy, mam to nazwisko.
<laughs> Chciałem to powiedzieć.
Każdemu z nas od nazwiska można by wymyślić jakiś pocisk.
Fajny versus oponent.
Kutas. No co, ja jestem do kibla. Bo szczotka.
Na Sebcio jest kurwa siurnik.
<laughs>
Wasze nazwiska można je połączyć i masz kurwa jedno do drugiego.
No.
Szczotka to siura? Z chęcią.
Szczotka do siura, kurwa, ty.
<laughs> Halo wilk, daj wskoczyć na siebie, daj na siebie wsko...
Biorę te buduchy.
Powiedziałem daj wskoczyć, daj wsko... Daj wskoczyć!
Daj się. On chce ujeżdżać wilka, to już jest kurwa choroba.
Ja tu chcę ujeżdżać wilka, twoja stara...
Zoofilia.
Z Siemidika, tak.
<laughs> Zajebiście.
Świetnie. Zapytał.
<laughs> Tak, świetnie.
Kiemon raper, nie?
Naprawdę? To kapitalnie.
Ta? To zajebiście.